Księżniczkami Disneya, tak jak. No cześć wszystkim, witam Was ponownie albo pierwszy raz na moim kanale. Dzisiaj będzie filmik iście jesienny, jak wszystkie teraz na tym kanale, no bo trwa jesień, halo, sezonowość, musimy to doceniać. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, między innymi, jak to się stało, że ja polubiłam jesień, bo uwierzcie mi, kiedyś byłam największą hejterką jesieni. Będę sobie właśnie robić makijaż i dzisiaj zażyczyłam sobie, że chcę jechać na Stary Żoliborz w Warszawie i chcę po prostu przeżyć taki fajny jesienny dzień. Przede wszystkim chcę wyjść z domu, bo... Poczekajcie, może ja Was tak ustawię. Przede wszystkim chcę wyjść z domu, bo ostatnio moje samopoczucie nie jest najlepsze, jak mam być z Wami szczera. Jest u mnie prywatnie dość ciężko po prostu i mam parę tematów, które są dla mnie zmartwieniem w ostatnim czasie. Po prostu wiecie, jeszcze ta pogoda nie do końca była taka piękna, ta jesień nie była taka słoneczna. Dzisiaj na szczęście jest słonecznie, więc stwierdziłam, że tym bardziej muszę po prostu wyjść i to wykorzystać. No i wiadomo, że to trochę człowiekowi się udziela, ale mimo to ja i tak bardzo lubię taką pogodę. Naprawdę po prostu ją polubiłam i dzisiaj postaram się z Wami podzielić właśnie tym, co sprawiło, że tak się stało, bo tak się stało w sumie no tak rok, 2 lata temu, rok najbardziej temu był taki przełom, że właśnie ta jesień była fajna. Ja też tutaj byłam już na YouTubie, sobie dla Was nagrywałam. Także ja się maluję i wychodzimy razem. Jeszcze chcę sobie na szybko zrobić sałatkę, mam nadzieję, że zdążę, żeby nie musieć nic kupować. Jedynie po prostu wezmę sobie może gdzieś jakąś kawkę. Zobaczymy, bo chciałabym gdzieś po prostu usiąść w środku i no, poczytać książkę czy coś. Zobaczymy. Ale głównie chcę po prostu iść na spacer. Także zabieram Was ze sobą i zapraszam do spędzenia tego vloga jesiennego razem ze mną.
Ok, mam tutaj spakowanego laptopa. Biorę też taką zwykłą, mniejszą torebkę. Mam nadzieję, że nie będzie mi jakoś ciężko, bo mam trochę problemy z plecami. Ale stwierdziłam, że wezmę, dlatego że chcę troszeczkę porobić zamówień. W sensie przynajmniej pododawać do koszyków, bo planuję po prostu robić nową biżuterię. Opowiem Wam później. I no, jest z tym ciężko i po prostu stwierdziłam, że no muszę to zrobić, bo i tak to odkładam. Jestem tak obładowana, zmiana torebki była jednak. Jeszcze mam parasolkę i tutaj torebkę, bo idą takie chmury. Ja nie wiem, czy nie będzie padać, czy nie będzie lipa z mojego spacerku, ale przynajmniej chociaż wyjdę do kawiarni. No weź, przywitaj się ładnie.
Hello everyone! Tą kamerą tą beznadziejną. Weź, ja wyglądam w niej jak buła.
Wróciłam do domu. Jestem totalnie głodna i zmęczona. Jakoś tak zmęczył mnie ten spacer. W ogóle no nie do końca był to dobry pomysł, żebym brała tego laptopa, bo naprawdę już bolały mnie plecy po chwili. Bo jednak z dwóch stron miałam ciężkie torby. Znaczy no, nie jakieś mega ciężkie, no ale jak ja mam problem z plecami, no to trochę były ciężkie. I jeszcze się trochę wkurzyłam, bo w takiej fajnej kawiarni, w której chciałam usiąść, nie było miejsc. Poszłam do innej. Nie była to moja wymarzona kawiarnia, nie było żadnych dodatków takich fajnych, przytulnych, ale no, było całkiem okej. Ale jadłam obiad właśnie przed wyjściem i teraz po prostu też sobie zrobię na szybko makaron z łososiem. Takim pieczonym, już gotowym, wędzonym. Tak.
Witam się z Wami kolejnego dnia. Mam tutaj przepyszną kawkę waniliową. Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to lećcie zrobić sobie herbatkę albo kawkę, jak wolicie. I co? Porozmawiamy sobie teraz o tym, jak to się stało, że polubiłam jesień. I przy okazji spróbuję z Wami tej kawy, bo to jest kawa, której pierwszy raz próbuję, także zobaczymy. Dobra, ale czy ja w niej czuję wanilię? Myślę, że trochę czuć. Bardziej co prawda w zapachu, ale jest bardzo dobra. To jest właśnie ta, którą Wam pokazywałam. Co prawda opakowanie się chyba trochę zmieniło z tego, co mi mówiła mama Maćka, bo ona teraz kupuje to w takich po prostu zwykłych saszetkach i że chyba już nie ma tych takich pudełek. No ale jest to ta kawa waniliowa. Także polecam. Dobra. Więc jak to się stało? Nie, ja sobie będę ją utrzymać, że polubiłam jesień. Tak naprawdę ja zawsze byłam hejterką jesieni, tak jak już Wam mówiłam. I ciężko mi było właśnie, zawsze lubiłam po prostu lato. A powiem Wam, że im starsza jestem, tym trochę mniej lubię te lato, bo naprawdę jest mi wtedy ciężko, jest bardzo gorąco. Mam wrażenie, że lato też tak bardzo lubiłam, bo kojarzyło mi się, wiecie, z wakacjami, z takim beztroskim czasem, przerwą od szkoły i tak dalej, a teraz jak już tego nie ma, no to też jest trochę inaczej. Wiadomo, że wtedy jest więcej jakichś wyjazdów, przynajmniej u mnie i tak dalej, ale po prostu klimat się zmienia. No co Wam mogę powiedzieć? Myślę, że każdy z nas to dostrzega. Klimat się zmienia. W lato jest coraz bardziej gorąco. Kiedyś, wydaje mi się, nie było aż tak gorąco. Było to tak bardziej wyważone. A znaczy ogólnie te lato tutaj, gdzie ja mieszkam, czyli w okolicach Warszawy, było dość słabe. Naprawdę było bardzo słabe. Było bardzo mało ciepłych dni, ale no na przykład poprzednie lato było strasznie gorące. Naprawdę tak, że ja wychodziłam i po prostu cała, wiecie, wszystko od razu no płynie. Nawet nie można się normalnie pomalować, ubrać, bo co się nie ubierzesz, to jest Ci za gorąco. I generalnie lato ma swoje plusy, no wiadomo, i ja wiem, że są osoby, które kochają lato, ja to totalnie rozumiem, ale no te ciepło po prostu po czasie jest naprawdę wykańczające i jest po prostu ciężko. Dlatego zaczęłam bardziej dostrzegać plusy właśnie jesieni. I tutaj też nie jest idealnie i myślę, że no nam nigdy nie będzie idealnie. To nie o to chodzi, żeby po prostu pogoda była zawsze sprzyjająca, żeby wszystko było tak, jak my chcemy, tylko po prostu, żeby nauczyć się czerpać z tego, co nam akurat po prostu daje natura. I ja sobie właśnie zadałam takie jedno zasadnicze pytanie. Czy jeśli tak jest w Polsce, przez większość czasu, nie oszukujmy się, bo lata i wiosny jest mniej niż zimy i jesieni.
Jest mniej słonecznych dni w ciągu roku niż tych mniej słonecznych. Niż tych słonecznych. Mniej słonecznych dni. No wiecie, o co chodzi. Jest po prostu mniej słonecznych dni. I zadałam sobie pytanie, czy jeśli tak jest, to czy ja naprawdę chcę być cały czas nieszczęśliwa, narzekająca na to i żeby to mi psuło nastrój? I odpowiedź była nie, nie chcę. Naprawdę nie chcę. I mi się zaczęło to udzielać trochę od mojej mamy, bo ja teraz to widzę, jak moja mama na przykład narzeka na pogodę. Boże, jak jest szaro, ja po prostu ten deszcz, ja już nie mogę, jak tu żyć, ja no nie umiem się cieszyć z czegoś takiego. I ja cały czas staram się jej, wiecie, tłumaczyć i tak dalej, żeby ona dostrzegała jakieś tam pozytywy tego, no ale ona nie umie. Nie wiem, może kiedyś to zrobi, może kiedyś się nauczy, bo naprawdę szkoda czasu i waszego życia na takie nastawienie, uwierzcie mi. I co mi najbardziej pomogło, to przede wszystkim właśnie udekorowanie mieszkania. Wiem, że nie każdy się z tym zgadza, nie każdy lubi coś takiego i dla każdego to będzie co innego, ale mi osobiście naprawdę bardzo to pomogło. Ja w tamtym roku właśnie mieszkałam z mamą w bloku i miałam wtedy dostęp do całego mieszkania, więc mogłam całe mieszkanie sobie udekorować. Nawet pamiętam, w łazience wisiały liście i było to naprawdę przyjemne i było uroczo. I jak tylko wracałam skądś, to po prostu, wiecie, było zimno na dworze, na przykład padał deszcz, a ja wracałam do takiego przytulnego mieszkania. Teraz mieszkam u Maćka w domu rodzinnym, więc nie do końca mogę przyozdobić cały dom. No wiadomo, ale mamy przyozdobiony pokój. Co prawda nie tak, jakbym chciała, ten pokój wygląda, no bo to jest jego pokój z jeszcze dzieciństwa i tak dalej, ale i tak jest tutaj bardzo przyjemnie i bardzo ładnie to wygląda. Myślę, że naprawdę moja ręka zrobiła tutaj duży postęp. <laughs> Także przydekorowanie pokoju, domu bardzo pomogło. Ale też co zmieniło moje nastawienie, to serial Ania nie Anna. Ja nie wiem, czy już o nim tutaj mówiłam, na pewno mówiłam no po prostu w social mediach moich, ale nie wiem, czy tutaj. Jest to serial oparty po prostu na książkach Ani z Zielonego Wzgórza. Ten serial jest przepiękny, naprawdę polecam każdemu go obejrzeć. On naprawdę we mnie obudził taką moją wrażliwą stronę. Ja właśnie pamiętam, wtedy zaczęłam chodzić na spacery, to było kiedy? 5 lat temu? Coś takiego, no 5 lat temu pierwszy raz go obejrzałam i do tej pory obejrzałam go już chyba z 10 razy, naprawdę uwielbiam go i no praktycznie każda osoba, której polecam ten właśnie serial, mówi, że jest naprawdę bardzo fajny. Mojej mamie on nie podpasował, powiedziała, że jest dla niej zbyt depresyjny, ale na przykład ja go totalnie tak nie odbieram. On dla mnie właśnie jest taki... No on po prostu pokazuje życie takie, jak jest naprawdę. I te fajne chwile, i te niefajne chwile. Jest właśnie dużo o przyjaźni, o miłości. Nie tylko tej głównej bohaterki Ani, ale też właśnie innych osób pobocznych. Jest właśnie też wątek feminizmu, tolerancji osób czarnoskórych. No naprawdę Wam bardzo polecam, jest przepiękny. I to mi właśnie bardzo pomogło, tak mi otworzyło oczy i ja myślę, że po prostu człowiek musi znaleźć sobie coś swojego. Takiego, wiecie, ja Wam mogę polecać różne rzeczy, ale ja myślę, że po prostu na każdego z nas przyjdzie czas, żeby, że tak powiem, zaakceptować pewne sprawy. I ja nie mówię tutaj już tylko o jesieni, ale o różnych innych kwestiach. Myślę, że Wiecie, ja na przykład z wieloma kwestiami tak miałam, że ktoś mi coś mówił i tak dalej, ale ja w końcu musiałam do tego dojść, żeby sama w sobie to zaakceptować i coś zmienić. I w sumie to nie było nic takiego przełomowego, tylko po prostu nagle sobie uświadomiłam, że okej, faktycznie to jest prawda. Nie na samym początku, jak mi ktoś mówił właśnie <laughs> takie rzeczy. Także oczywiście chcę Wam pomóc, chcę, żebyście też zaczęli cieszyć się z tego, bo naprawdę, tak jak mówię, szkoda po prostu Waszego życia, żebyście tak pesymistycznie podchodzili właśnie do życia przez pogodę, no bo nic z tym nie jesteśmy w stanie zrobić, tak? No jedynie wyprowadzka albo coś w tym stylu, ale nie oszukujmy się, to jest ciężkie. Jeśli żyjemy tutaj, to po prostu próbujmy, chociaż próbujmy jakoś to doceniać. Ja myślę też, że dużo by mi dało, gdybym miała prawo jazdy, ale no niestety nie nadaje się na ten moment, żeby je zrobić. Nie mam też na to kasy, nie mam kasy, żeby sobie kupić auto, więc na razie to odpuszczam, ale myślę, że mając auto jest naprawdę fajniej, no bo nie musicie aż tak dużo, wiecie, spacerować w tym deszczu wtedy, kiedy nie chcecie, czy iść w zimnie po zakupy. No to jest na pewno duże, duże ułatwienie. Ja też przede wszystkim zaczęłam skupiać się na takich przyjemnościach życia codziennego, że to wcale nie musi być coś bardzo, nie wiem, wystrzałowego, na co ja czekam. Oczywiście polecam Wam też robić takie rzeczy, bo to jest fajne, to jest ekscytujące, na przykład, żeby raz w miesiącu mieć jakieś wydarzenie, na które czekacie. Na przykład jakieś wyjście do teatru czy gdzieś. Wiecie, można różne rzeczy fajne porobić, nawet niekoniecznie mega drogie. Ale właśnie ja bym popatrzyła wtedy w tą jesień, czy wokół Was, w Waszym miejscu zamieszkania nie dzieją się jakieś fajne rzeczy. Ja na przykład teraz muszę zdecydowanie sobie popatrzeć, co się dzieje w Pałacu Kultury, bo ja bardzo rzadko tam chodziłam, a tam naprawdę są fajne rzeczy co tydzień praktycznie. Także muszę sobie popatrzeć i pochodzić z koleżankami czy z Maćkiem. Myślę, że właśnie takie wyjścia w jesień są bardzo fajne. No ale ja też wiem, że to się wiąże z pieniędzmi, tak? Bo w lato możecie sobie wyjść z kimś, posiedzieć na zewnątrz, a w jesień, zimę niekoniecznie. Więc to też jest utrudnienie, no ale jeśli macie też możliwość, to fajnie spotykać się z waszymi bliskimi osobami po prostu w mieszkaniu, w domu, może zrobić jakąś kolację, zrobić jakieś oglądanie filmów. No, ja na przykład teraz czekam na Stranger Things. Boże, jak ja na to czekam! Po prostu zaczęłam cieszyć się z tego, że mogę wypić kubek ciepłej herbaty, ciepłej kawy, że mogę wyjść, spotkać się z moimi znajomymi, z moją koleżanką, że mogę z Maćkiem pójść, pooglądać film, pójść na randkę, że mogę zrobić sobie pyszny obiad. Naprawdę, to jest taki przywilej i to są takie rzeczy właśnie, które ja zaczęłam dostrzegać i nie zawsze mi to wychodzi, bo ja z natury jestem dość pesymistyczną osobą. Tak jak, no myślę, że nie powiedzielibyście o mnie tego po tym, jak tutaj się przedstawiam, ale dużo narzekam. Dużo narzekam i ja wiem, że to jest taka moja naprawdę bardzo duża wada i cały czas staram się nad tym pracować i ja wiem, że to po prostu się udziela, czy mojemu Maćkowi, bo on mi nieraz mówi, że po prostu Martyna, narzekasz tyle, że ja już naprawdę nie mogę. I serio czasami staram się już przestać, bo to są takie No inne błahe rzeczy, już może niekoniecznie <laughs> nawiązujące do pogody, ale no wiadomo, każdy ma jakieś wady. Ale tutaj troszkę zboczyłam z tematu. No i przede wszystkim bardzo lubię korzystać właśnie z takich sezonowych warzyw, owoców, żeby właśnie robić jakieś fajne, rozgrzewające zupy, cynamonki. Wiecie, to jest fajne, to jest po prostu takie, żeby się zanurzyć. Bardzo kocham czytać książki, teraz czytam Zmierzch, jestem w ogóle na drugiej części pod koniec i szczerze, ja się tak zakochałam w tej serii i naprawdę jest mi przykro, chociaż może nie, bo ja wtedy byłam bardzo młoda, jak to wyszło. Ja miałam chyba, czekajcie, to było chyba w 2008 albo 2010, no to ja miałam 8, 6 lat, coś takiego, więc no nie mogłam tego oglądać. Pamiętam, że kiedyś w dzieciństwie oglądałam film z moją koleżanką, totalnie nic z tego nie pamiętam. Oglądaliśmy z Maćkiem ostatnio Zmierzch, właśnie pierwszą część i no jest to gorsze niż książka. <laughs> Jest to gorsze niż książka. No naprawdę momentami po prostu patrzyliśmy się na siebie i mieliśmy takie okej, ale fajne, fajne. Maciek powiedział, że no generalnie najbardziej słaby film, jaki oglądał, a później do mnie powiedział, a dawaj oglądamy drugą część. Więc ja tak myślę, kurde, coś ten film w tym ma, coś ten film w sobie ma, że Maciek dalej chce to oglądać. Jest to cringe'owe, jest to śmieszne, ale takie, że chcecie wiedzieć, co będzie dalej. I właśnie ja na początku czytam książki, a później będziemy sobie oglądać z Maćkiem filmy. Tak stwierdziłam. Ale książki są super i naprawdę są fajne na jesień, także Wam bardzo polecam. Uczesałam się i ubrałam, bo dzisiaj znowu wychodzę. Mam ten sam sweterek co wczoraj. Stanęłam na powerbanku. To jest sweterek wełniany, więc wełnianych sweterków po prostu się nie bierze tak często. Bierze się je dość rzadko. One mają takie fajne właściwości, że wystarczy po prostu je zostawić, one się wywietrzą i no nie są brudne, że tak powiem. No jakoś to tak działa. Dzisiaj znowu jadę do kawiarni <laughs> porobić zamówienia, bo z tą biżuterią znowu. To opowiem Wam później. I jadę znowu do krawcowej odebrać spodnie, zobaczyć, przymierzyć je, czy na pewno dobrze mi je zwęziła w pasie, bo już czasami były sytuacje, że no niestety nie, więc wolę to po prostu przymierzyć. Co? Zabieram Was znowu ze sobą. Wróciłam i mam chwilkę, żeby z Wami pogadać. Chciałam z Wami pogadać o tej biżuterii, bo ja już o tym ponad miesiąc temu mówiłam na moim TikToku i Instagramie, ale z racji, że tutaj jak Po jakiejś tam przerwie wróciłam do nagrywania, to nie chciałam od razu wylatywać z takim tematem, no nie do końca takim pozytywnym, a mianowicie, tak jak wiecie, bądź nie, jeśli jesteście tutaj nowi albo nie oglądaliście jakichś tam ostatnich odcinków, no to ja robiłam biżuterię przez ponad miesiąc z żywicy. I ogólnie można używać dwóch żywic do robienia takiej biżuterii. Żywicy epoksydowej, która jest najbardziej popularna, oraz żywicy UV. I ja używałam żywicy UV. I generalnie myślałam, że wszystko jest ok, że to jest bezpieczne, że no nie muszę stosować jakichś większych środków ostrożności, oprócz tego, żeby zakładać maskę i tyle. Bo tak naprawdę przejrzałam parę filmików, widziałam, że dziewczyny robią to w domu. Też z taką jedną dziewczyną właśnie z kursu takiego z modeliny rozmawiałam, to ona powiedziała, że ona też robi to w mieszkaniu, normalnie w pomieszczeniu, w którym śpi, w sensie tą żywicę nakłada na modelinę i po prostu ma maskę na twarz. No i tak sobie robiłam i robiłam i wstawiałam filmiki, jak to robię, i w końcu jedna dziewczyna mi skomentowała, że nie powinnam tego robić w domu, a szczególnie w pokoju, w którym śpię. No i napisałam do niej, zaczęłam z nią pisać, że właśnie wydawało mi się, że ja wszystko przeczytałam i że no można i tak dalej, że to nie jest tak niebezpieczne, że generalnie żywica UV jest dużo bardziej bezpieczna od epoksydowej. No i się okazało, że wcale nie i że byłam w błędzie. I zaczęłam czytać, zaczęłam też wchodzić na fora odnośnie właśnie żywicy. Napisałam nawet posta i właśnie odezwało się do mnie sporo osób, w tym chemiczka. Chemiczka, tak się mówi? No, osoba, która no, zna się na chemii, kosmetyków, składów, wszystkiego. I generalnie powiedziała mi, że no niestety ta żywica jest toksyczna, że naprawdę lepiej robić to po prostu w oddzielnym pomieszczeniu, najlepiej gospodarczym, w takim, w którym nie żyjemy na co dzień, bo to może się po prostu przedostawać, to może zostawać w meblach, w ścianach i tak dalej. No i ja się przestraszyłam. Oczywiście były też osoby, które pisały, że nie, że to jest żywica UV, w ogóle były nawet kobiety, które pisały, że robią to z dziećmi bez maski. I nawet pisałam do producenta z zagranicy, odpisał mi właśnie tak dość wymijająco. Pisał właśnie, że wietrzenie i że maska to dobry wybór, że może przesłać mi kartę charakterystyki produktu. Nie przesłał, mimo że poprosiłam. Więc samo to o sobie świadczy. No i generalnie wiadomo, no on nie odpowie za moje zdrowie, tak? Więc po prostu zdecydowałam, że z tego rezygnuję. Było mi bardzo przykro, przeszłam taką swoją żałobę, naprawdę przez 2 dni, pamiętam raz rano wstałam i tak się popłakałam, serio, po prostu no było mi mega, mega ciężko.
I pamiętam, że no tak myślałam, że mi się trochę już zawaliło, no bo wiecie, to był też moje dodatkowe źródło dochodu, nad którym ja pracowałam od paru miesięcy, żeby jednak je mieć i nagle je straciłam. Dlatego też nasza wyprowadzka się opóźniła i dalej się opóźnia, bo po prostu muszę no, ruszyć z tą biżuterią nową. A tak jak mówię, było to już ponad miesiąc temu i właśnie wiedziałam, że dalej chcę to robić, ale powiem Wam, że było to dla mnie na tyle ciężkie, tak jak wcześniej dosłownie zacząć z tą biżuterią, właśnie no miałam poczucie czegoś takiego, że kto to kupi, kto w ogóle będzie chciał taką biżuterię, że biżuterii z kamieni naturalnych to jest masa na rynku i tak dalej, i tak dalej. No jest tego masa, ale można się jakoś wyróżnić i mam nadzieję, że ja to zrobię i też marketingowo można się po prostu wyróżnić. To też bardzo po prostu przykuwa odbiorców i sprawia, że no chcą mieć tą biżuterię akurat od tej osoby, w tym przypadku ode mnie. No bo mówię, naprawdę ta biżuteria, którą robiłam ponad miesiąc, była naprawdę, w sensie bardzo fajnie się sprzedawała i no ja zarobiłam, pamiętam, ponad 6000 przez te półtorej miesiąca. Oczywiście stosowałam się do tego, że ten 3,5 tysiąca nie można przekroczyć w ciągu miesiąca i tak dalej, bo akurat tak było, że zaczęłam w połowie miesiąca, dlatego tak półtorej miesiąca to trwało. No i naprawdę byłam bardzo szczęśliwa. No i tak to wszystko się posypało. No i właśnie teraz po półtorej miesiąca, no niecałym, no tak po ponad miesiącu lekko, zaczęłam właśnie kompletować nowe zamówienia i chcę zrobić właśnie biżuterię inspirowaną księżniczkami Disneya, tak jak miałam zamiar z żywicy zrobić, tylko teraz robię po prostu z kamieni. Mam nadzieję, że wyjdzie to fajnie, no bo te kamienie muszą do mnie przyjść i muszę się jeszcze nauczyć tego robić, ale myślę, że nie będzie to aż tak dla mnie skomplikowane. Myślę, że żywica jest dużo bardziej cięższa. Ale trochę mi ulżyło. Myślę, że wszystko dzieje się jednak, nie, że nic nie dzieje się bez przyczyny, bo to było ciężkie. Cały czas siedzieć z tą maską, bolała mnie głowa, bolały mnie bardziej plecy też, jak nakładałam tą ciężką maskę, a tutaj z koralików tak naprawdę mogę sobie to robić nawet na łóżku, więc mogę brać to ze sobą wszędzie. Jak będzie ciepło, to mogę nawet wyjść na zewnątrz, na trawie sobie to robić, na kocyku. Naprawdę jest to o tyle fajne. Więc tak, chciałam poinformować. Możesz wejść. To tyle, jeśli chodzi o tą biżuterię. Mam nadzieję, że będziecie dalej oglądać moje poczynania. Będę tutaj oczywiście update'ować, jak będę robić coś nowego. I co?
Maciek mi wszedł do pokoju. Zawsze mi jest tak dziwnie nagrywać przy kimś. No, także chciałam się z Wami tym podzielić, bo to było dla mnie dość ważne, też dlatego trochę gorsze samopoczucie i tak dalej. To taki jeden właśnie z elementów. No. Także to tyle. Jest kolejny dzień. Ja tutaj z tego miejsca chciałabym się już z Wami pożegnać, ale chciałam zrobić fajne pożegnanie, żeby to nie było takie, że wiecie, no ucina się i koniec. Także bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Bardzo Wam dziękuję, że dalej tu ze mną jesteście, mimo że nie jestem aż tak aktywna, jak byłam powiedzmy rok temu, no to cieszę się, że tutaj dalej jesteście, że mnie oglądacie, że mnie wspieracie. Jest to dla mnie naprawdę bardzo, bardzo miłe, ponieważ no uwielbiam tutaj być, lubię tu nagrywać, czuję się tutaj naprawdę bardzo dobrze i mam nadzieję, że uda mi się po prostu wrócić do tej regularności, która była kiedyś. I co? Jeszcze raz Wam dziękuję, życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie i widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki!